Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na vlogu Nie Te Chiny, bo co bym miał nie powitać? Witam, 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 haha. I need to make a video. An tutaj zajada obiad, kolację. Eat nicely, I need to make a video. Haha, witam, witam, bo co bym miał nie powitać? Kurde, ale miało być ładnie po południu. Myślałem, że pomaluję, a rozlało się, padało. No i też pomalowałem. Malowałem w deszczu generalnie. Więc tak, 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 proszę bardzo. Ożywcza pomarańczka. Jak to nie żywiołowa pomarańczka? Proszę bardzo. Przód, tył domu, nie przód domu. Tył domu pomalowany, proszę bardzo. Dzisiaj tam malowałem po pracy. Od pierwszej po południu. Tu malowałem. W deszczu jak lało, teraz tam jeszcze dosycha. Tak wygląda. I tak wygląda. I tak wygląda nasz tutaj tył domu. Proszę bardzo. Piękne kolory. Pomarańczowo-żółty dom. Aha, tak, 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 moi drodzy. Tak, tak, tak. Więc tak to wygląda. Tutaj już skończone. An, I'm going inside in a moment. I'm finishing. Haha, tak, tak, tak. Proszę bardzo, proszę bardzo. An tutaj też idzie zobaczyć. Aha. Widzicie, daje radę dom teraz, daje radę. Raz, dwa, trzy, trzy kolory. Tamtego może nie będę malował na nowy kolor. Zobaczymy. Na razie wygląda nieźle. I don't know. No więc dzieje się, moi drodzy, dzieje się. W deszczu malowałem. Tak kropiło, raz lało, raz nie lało, raz świeciło słońce. Miało w ogóle być ciepło, a tutaj widzicie tak z dupy pogoda, że... No, więc tutaj już jest porobione. Teraz tylko nie wiem, kto doczyści te podłogi. Drabina złamana. Jedna musiałem ją odciąć. Może zrobię jakąś mniejszą z tego, zostawię. Albo tutaj. No, tutaj bambus był przez długi czas i trawę nam trochę zdewastował. Przesunąłem go w inne miejsce. Ale kurde, gryzą komary. Dobra, idę do środka. No, więc tutaj już gotowe, ale się orobiłem, kurde. 7 godzin, 6 godzin. 6 godzin, żeby to pomalować i to pomalować. Oklejać, w rogach malować. Tam stałem, na tym stałem, na płocie stałem. Hi!
Mosquitoes are biting, right? Let's go inside.
Can you see the mosquitoes?
No, I cannot see them. They're really small.
Why?
Nie może, nie, maybe you can see them. Can you see them?
No.
On się pyta, czy możemy zobaczyć te komary.
But inside
<laughs> Może możemy, ale bardzo małe są. Bardzo małe i gryzą jak cholera, więc.
why open?
A. Yes, just like this. No, więc tak wygląda. Gotowe, moi drodzy, gotowe tutaj. Całe szczęście, już porobione, więc taki kolorowy dom się zrobił. Proszę bardzo. Ożywcza pomarańczka, brudna żółć w świetle księżyca, brunatna czereśnia. Więc takie kolory, takie kolory. Aha. Come, let's continue eating. A sobie jemy kolację teraz, więc takie kolory, moi drodzy.
I'm already full.
Oh, An słodkie ziemniaki jadła. I zwykłego ziemniaka też jadła. Kurde, ale gryzą. Ah! Oh, you see mosquito? I just killed it. O, takie małe, widzicie? Proszę bardzo. See? Very small.
I killed it.
I killed it because it was biting me. Ah.
Why
No więc tak.
here?
Because they love blood.
Why do you beer?
Mosquito, te komary lubią krew. Because they eat blood.
Why?
They love drinking blood. Ah.
Why?
Because they are bloody mosquitoes. Krwawe komary.
The mosquitoes are beard?
Yes, they love drinking blood. Oh, no więc tak. Tak, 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 moi drodzy. Tutaj z tyłu domu pomalowane.
Where is mosquitoes beard?
Ożywcza pomarańczka, jeden kolor.
Daddy, where is mosquitoes beard?
I don't know, maybe inside the mosquito. Tutaj z przodu na dole w pokoju przy ogrodzie i u góry w pokoju dzieciaków i w naszej sypialni tam na pomarańczowo. Ściana tutaj z boku, co widzieliście, na żółto, tam będzie ta szafa na te różne ogrodowe klamory i boiler do wody i tam muszę tym właśnie ogrodzeniem muszę zasłonić tym bambusem, który tam mam. Tym dokładnie. Więc ten boiler do wody będzie zasłonięty, tak jak był ostatnio, jak zrobiłem. No, tylko tam muszę wyczyścić podłogę jeszcze na Boscha, muszę założyć papier ścierny albo jakąś tarczę do czyszczenia. Kupiłem sobie ostatnio. Ewentualnie jakąś tą. Kurde, ale mnie pogryzły. Ewentualnie tą szczotkę drucianą też mam na Boscha do zakładania. Więc będzie czyszczenie. Zobaczymy, zobaczymy, ale chcę skończyć malowanie najpierw i dopiero później wyczyścić, żeby już się nie paprać. Nie paprać i nie robić sobie dwa razy roboty, więc tak.
No, więc tutaj już gotowe, moi drodzy. Tak mi zależało, żeby to pomalować. Miałem nie malować, miałem czekać do jutra, ale jutro z An-An zabieram An-An do szkoły. Razem ze mną do pracy jedzie, bo będziemy się bawić na placu zabaw. Już An-An bardzo chce. Tam u mnie w pracy, w tej szkole, gdzie teraz kończę, jest bardzo duży plac zabaw, więc tam można się bawić, więc jutro idziemy szaleć, ma nie padać, więc zabieram An-An, żeby sobie Xinpei trochę odpoczęła.
Yes, this also melted.
Yes. Więc pojedziemy rano, pewno o 8, o 8 albo o 9. Pobawimy się trochę, pójdziemy zjeść jakieś ciastko i na kawę i później wrócimy na obiad. Więc taki jest plan na jutro, zabrać An-An. Jutro nie mam żadnych zajęć. Poprawiałem wszystko, więc zależało mi, żeby kurde, ale swędzi noga. Że zależało mi, żeby pokończyć malowanie dzisiaj. Miałem nie malować, miałem czekać na lepszą pogodę, bo ma nadchodzić lepsza pogoda w najbliższych kilku dniach. No ale widzicie, kto nie maluje, ten nie ma pomalowany. A kto maluje w deszczu, temu kapie na głowę woda i farba spływa po ścianie. Więc tak. No, więc co mi zostało do pomalowania jeszcze? Oh, getting big, very nice. A mi tutaj brzuch pokazuje <laughs> i mówi, że ma duży brzuch po jedzeniu kolacji. That's right. Wow, you can run now. No, więc tak, widzicie tutaj ten.
Daddy, let's play.
Yes, I need to make a video first, okay? Odważny malarz. Odważny malarz malował dzisiaj, kurde, ryzykowałem życiem 3 razy. Bo musiałem stanąć na tej <laughs> barierce, żeby tam pomalować u góry. Pędzlem na kiju. Później wałkiem na kiju. Także
Daddy,
Na barierce stałem. Na barierce stałem, jedną ręką się trzymałem.
the phone don't have power anymore.
I don't know, sweetie, maybe you need to charge it.
It don't have power.
Oh, I don't have power. Then mommy will figure it out for you, okay? Maybe she can charge it for you. I really don't know. I really don't know how it works.
I need to use one charger.
Maybe you need to speak with mommy. She will know how to do it.
We don't need to put a battery. This is not a battery place. I'll show you. Look.
Oh, is it for charging?
Yes.
Oh, okay.
You need to charge.
Then let's wait for mommy. After she finishes feeding Juju, then she can charge for you. I need to eat dinner myself. No więc kurde, tak się tutaj gorąco jak fix. Gorąco, mokro.
Malowanie w ciężkich warunkach, także <laughs> stałem na barierce, słuchajcie, goły, w samych gaciach, w klapkach, cały mokry, cały spocony, po głowie deszcz leje, w jednej ręce trzymałem ten kij z wałkiem, kij z pędzlem przyczepionym taśmą, przytwierdzonym <laughs> taśmą klejącą i malowałem jedną ręką, drugą ręką się trzymałem, żeby nie spaść. No, także takie malowanie dzisiaj. Dobrze przestało lać i nie spłynie mi to wszystko, więc tak trochę z chmury lało, raz lało, raz nie lało. Generalnie z 5 razy tak lało, przestawało, lało, przestawało, no i tak. A myślę już, a dokończę, pierdzielę. Niech będzie, już mi się nie chciało tam wychodzić. Musiałem wyjść na murek oddzielający nas od sąsiada. Tam na górę tej żółtej ściany. O. Później zejść stamtąd. Także życiem ryzykowałem dzisiaj 2 razy, słuchajcie. No, ale tak. Ale tak. Kolory są.
Another mosquito spiting you?
Yes, another mosquito is biting me. Także takie kolory.
Yeah.
Jest lot.
The same one.
Brązowa czereśnia, brunatna czereśnia, brązowa żółć w świetle księżyca i ożywcza pomarańczka. Takie są na razie 3 kolory, które tutaj malowałem. No i oczywiście przejrzysta biel na sufitach. Także tak. Będziemy musieli ziemi kupić, żeby do ogrodu to dosypać do drzew, bo rosną jak szalone teraz. W tym gorącu i w tej wilgoci i w tych deszczach. Guawy mamy dużo znowu, ale mango nie ma w tym roku. Liczi było, cytryna rośnie, jedna pomarańcza, <laughs> jedna malutka pomarańcza. Liczi było, ale też niedużo, bo drzewa małe jeszcze, więc muszę się wybrać, jak będę miał teraz wakacje, muszę się wybrać gdzieś samochodem w jakieś dzikie tereny na wieś i znaleźć jakieś tutaj drzewa owoców tropikalnych i coś pozbierać. Muszę obczaić jakieś tutaj miejsce lokalne, gdzie rosną jakieś tropikalne owoce, żeby je tutaj <laughs> sobie pozrywać z drzewa niczyje. Więc tak. No, więc taki jest plan. Co jeszcze? O kurde, teraz jeszcze muszę kolację zjeść. Xinpei zrobiła hamburgery dzisiaj na obiad i na kolację.
No i tak, także kurde, wszystko mnie boli. Wszystko mnie boli. Wszystko mnie swędzi po tych komarach.
We can have another floor.
Another floor? We have 3 floors already in the house. A on mówi, że możemy mieć jeszcze może jeszcze możemy mieć jedno piętro w domu.
Not that another floor is
Why do we need another floor?
but because I want that floor to be my working station.
Your workstation? Oh, on mówi, że tam chce mieć pracownię swoją.
I want to decorate it inside and put all the papers inside.
You can have your workstation in your room. You have the desk over there. This is your workstation over there.
But I want a computer.
You want computer? Oh, on mówi, że komputer chce. Oh, then maybe we can get you some baby computer soon, huh? With different buttons.
I want it now.
<laughs> No, you cannot have it now. On mówi, że chce komputer.
I want it now.
Natychmiast. Natychmiast komputer chce.
I want it now.
You have your phone somewhere, right? On ma taki telefon dla dzieci gdzieś. Oh, where is your phone? You can use your phone somewhere.
My phone is here.
Oh, you can use it temporarily.
But my phone is not computer.
Oh, you can pretend that this is a small computer.
We cannot.
Why not?
Because it needs to be like this. It needs to be like this.
Oh.
It don't have like this thing.
Oh, I see.
It's buttons buttons.
No, więc
Look, it's a phone button.
jest. No więc taka rozkminka. Co jeszcze w tym tygodniu? W piątek mam jedne zajęcia o 7:30, więc jadę tylko rano. No i to tyle na ten tydzień i w przyszłym tygodniu jeszcze jeden tydzień, ostatni tydzień w pracy. I koniec, moi drodzy, koniec. Koniec, wakacje. Wakacje, później koniec kontraktu. Chyba pod koniec sierpnia. Pod koniec sierpnia mi się kończy kontrakt, więc... No, więc tak. I zobaczymy, co dalej przyszłość przyniesie.
No, także w tym roku jeszcze do końca musimy tutaj skończyć dom, remontować. Ziemi musimy trochę dokupić jeszcze właśnie tutaj do ogrodu. Trawę wymienić pewno z przodu, przy ogrodzie. Tam już wszystko porobione. No i ten, skończyć malowanko. Tutaj naprawić jeszcze ścianę. Jakieś tam drobne jeszcze kosmetyczne sprawy i dom będzie zrobiony. Do końca roku jeszcze ustabilizować finanse.
这 个里面没有灯火。
I tak. Więc ale się ziewa. Taki jest plan. O planach nagrałem film kiedyś, jakie mamy plany do końca tego roku. No, a pod koniec tego roku, kurczę, An An już kończy, słuchajcie, 4 lata, ale czas leci, ja cię. An An kończy 4 lata, słuchajcie, a Yang Yang będzie kończył 6 lat. Yang Yang w listopadzie kończy 6 lat. Więc jak na chłopca z chorobą Menkesa to wielki, wielki sukces.
Ooh.
That's good. Now you can play.
But
I still need to... I'm waiting for Coke and then I'll have burgers. Czekam na kolę, Xinpei mi kupiła. Xinpei mi kupiła w nagrodę <laughs> za skończenie malowania kole.
I want the burgers.
You also want to eat burgers? Then I will share with you.
But I don't want the meat.
Then I can remove the meat and I will give you bread. An An mówi, że też chce hamburgery ze mną jeść, tylko że ona nie lubi mięsa.
Time, I'll tell Mom to buy toffee bread.
Coffee bread. O, An An lubi hamburgery z chlebem o smaku kawy.
I want toffee bread.
Jest taki, mamy takiego, jest taki hamburger tutaj w jednej z restauracji na dowóz, że mają hamburger o smaku, bułkę mają o smaku kawy. Więc następnym razem jak Xinpei kupi, to wam nagram.
Hamburger.
Oh, mommy didn't buy from this place, you know? Mommy didn't buy from that shop. There is only one shop they have the coffee burger. Maybe next time mommy can buy for you. Do you like coffee burger?
Yes, I want to eat the burgers we have at home.
Okay, now I can share with you, okay? Czekajcie, bo An An tutaj zjadła dwa ziemniaki, mówi, że dalej głodna. <laughs>
You forward to me. Baby. Baby. Tambi, tambi, the Most, most, most. Happy the most, most, most,
We're gonna share the burger with you.
most, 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 most.
Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Gdzie by tutaj położyć telefon, żebyście wszystko widzieli?
Where is it?
Wait a moment, it's in the oven. Gdzie tutaj położyć telefon, żebyście wszystko widzieli? Wait a moment.
I open it up by myself. Can you hold me?
No, sweetie, I cannot hold you.
Five.
Proszę bardzo, tutaj sobie oprę telefon.
Five part of Canva.
Okay, let's get the burgers and we can have them with salad.
Can you hold me so I open by myself?
Oh. You need to be strong. Open one more time. Come on. I'll help you. Come on. Oh, look at this! The burger is waiting for you. Do you want more potatoes?
No. I show you two burgers.
Yes, I still have two burgers inside. Come, sit down, and you are going to eat your burgers.
Those three burgers were waiting for me for a long time. You out.
What? Oh. Mommy's talking to somebody on the phone. Is it yummy?
What food do you don't like?
I don't like I don't like bean. I don't like green bean or red bean.
Why?
I don't know, I just don't like it.
But which bean do you like?
I don't like beans. And I don't like tofu either.
Why?
I don't know. I just don't like tofu.
I like.
No więc sam zostałem. Sam z wami zostałem. Sam na sam. O. 可以。没关系。Proszę bardzo. Zimna Coca-Cola przyjechała. Z dowozem. W Chinach generalnie. W Chinach jest tak, że usługi są wszędzie dostępne i szybko dostępne. Coke arrived. Więc jeśli tylko macie pieniądze w Chinach, to wszystko jest. Yes?
2 to 1.
Yes, I will have some Coke. W Chinach jest tak, że jak tylko macie pieniądze, to wszystko jest. A jak czegoś nie ma, to zaraz będzie, bo wyprodukują. Tak to działa. Jak tylko jest klient, to zaraz będzie produkt. Nie ma, że nie ma.
Ostatnio oglądałem tam o jednej polskiej rodzinie w Szwecji na północy i mówili, że tam mają bardzo ciężką sytuację z dostępnością fachowców, że trzeba czekać miesiąc i bardzo, bardzo drodzy. Generalnie usługi są bardzo drogie, a w Chinach usługi są bardzo tanie i bardzo dostępne wszędzie. Przez aplikację możecie sobie majstra zamówić, hydraulika albo do naprawy samochodu. I jest w miarę tanio, więc zupełna odwrotność. Tutaj też Xinpei ma ciotkę w Szwecji i on też zawsze jak przyjeżdża do Chin, to <laughs> idzie do lekarza, idzie do dentysty, idzie do fryzjera, idzie na masaż, generalnie idzie do krawca, bo wszystkie te, bo w Chinach jest usługi są bardzo tanie i wszędzie dostępne i można szybko wszystko załatwić. Dobra. Kończymy ten super ekscytujący vlog. To tyle na dzisiaj. Pomalowane. Pomalowane. Teraz niech doschnie i będzie spokój. Jutro z An-An do pracy, więc będzie szaleć na placu zabaw. Więc coś nagram też jutro z placu zabaw. Pa, pa. Pamiętajcie, nie hejtujcie, zostawiajcie tylko ładne komentarze. Cześć.